To znaczy każdy z nas uprawia monolog wewnętrzny, to nie jest żadne wielkie, tylko jakby kwestia uświadomienia tego jest, jakby nas wyróżnia, bo Krystian nam to bardzo mocno uświadamia, ten proces monologu wewnętrznego, bo każdy uprawia monolog wewnętrzny, ja teraz też jakby na pewno w rozmowie z tobą, czy w dobrą stronę zajdę w odpowiedzi, ty też masz monolog wewnętrzny słuchając mnie, pan za kamerą ma swoje, rozumiesz, jakby wiesz, albo jest z nami w tej chwili, a jednocześnie gdzieś myślą dalej może być i tak samo ty możesz być w każdym, znaczy bez przerwy jest to jakaś straszna mnogość jakby spraw, jak, jaką mamy, wiesz, jak ty się dotykasz ust w tej chwili, prawda, a ja jednocześnie pilnuję, żeby nie, nie, nie walić się po kolanie ręką, rozumiesz, żeby nie zagłuszać jakby tego, co mówię. I ja, ja myślę, że, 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 że podobnie jest podczas bycia na scenie, że tego jest, to jest straszne mrowie, mrowie postrzeżeń, zauważeń na różnych poziomach. To nie, to nie jest tak, że jesteśmy tylko i wyłącznie w tym momencie tą postacią, ale jesteśmy też tym aktorem, który tę postać wiezie.